Wojna na Ukrainie raczej zademonstrowała, że pogłoski o śmierci broni pancernej były mocno przesadzone. Obecnie na Ukrainie nie da się przeprowadzić działań ofensywnych bez sprzętu pancernego i obie strony sięgają coraz to głębiej do magazynów. Jedni odpalają T-54 i ściągają z cokołów T-72, drudzy rozpakowują dostawy Leopardów 1, a także nielicznych Leopardów 2 i Challengerów, czekając z utęsknieniem na Abramsy. Ekspertem w tym temacie nie jestem, ale wszyscy, kto się na temacie zna, mówią, że trzeba czołgów, więc chyba coś jest na rzeczy. Powtarza tę tezę również pan Skomorochow, rosyjski ekspert wojskowy i moderator Obserwatora Wojskowego, który na Prima Aprilis podzielił się całkiem poważnym i, w mojej opinii, ciekawym artykułem o rosyjskich zdolnościach produkcyjnych, o wdzięcznym tytule. Kto zapewni pancerz wojsku rosyjskiemu? A więc nie przedłużając... <clears throat> Nie tak dawno wszystkich odrobinę podniecił pan Miedwiediew, który z typową dla siebie manierą poinformował, że w tym roku wojsko otrzyma 1500 nowych czołgów. Internet zaszumiał od pytań, głównie obracających się dookoła pytania pod tytułem niby jak? Musiał interweniować naczelny dowódca i Władimir Władimirowicz pojaśnił, że wojsko otrzyma 1600 nowych i zmodernizowanych czołgów. Jak to się mówi? Poczujcie różnicę. Pytanie tylko, kto i gdzie zrobi chociażby te 1500 czołgów. Jak to mawiają? Pytanie może nie góruje jak Everest, ale jak Elbrus jak najbardziej.
W latach Wielkiej Wojny Ojczyźnianej czołgi i haubice samobieżne, innego sprzętu pancernego za bardzo u nas nie było, pomijając ciągnik Komsomolec, produkowały następujące zakłady.
Fabryka numer 182 w Niżnim Tagile, ewakuowana z Charkowa. Fabryka Niżnietagilska, czyli Czelabińska Fabryka Kirowa, stworzona na bazie ewakuowanej fabryki z Leningradu.
Fabryka numer 112, Czerwone Sormowo, w mieście Gorki.
Uralska Fabryka Ciężkich Maszyn w Swierdłowsku, Fabryka numer 174 w Omsku, Stalingradzka Fabryka Traktorów. Wspomnijmy również o fabrykach, które produkowały kołowe wozy opancerzone, których wyprodukowano ponad 13 tysięcy sztuk. Fabryka numer 177 w mieście Wyksa, obwodu Gorkowskiego. Gaz w Gorki. Fabryka Iżorska w Leningradzie. Fabryka numer 189 w Leningradzie.
Sumarycznie nad budową ponad 116 tysięcy czołgów i dział samobieżnych, 33 rodzaje, a także 13 tysięcy pojazdów pancernych, 6 rodzajów, trudzili się na 3 zmiany robotnicy i inżynierowie 11 zakładów. Prawdopodobnie ciekawi Was, jak się mają sprawy w Rosji na dzień dzisiejszy. Dzisiaj 52 rodzaje różnego sprzętu pancernego, czołgów, dział samobieżnych, BWP, BRT, sprzętu inżynieryjnego i wsparcia, który jest na uzbrojeniu rosyjskiego wojska, są produkowane na 7 fabrykach. Wymieńmy sobie te fabryki i sprzęt, jaki produkują. 1. Spółka akcyjna Naukowo-produkcyjna Korporacja Uralwagonzawod imienia Feliksa Edmundowicza Dzierżyńskiego. Należy do korporacji Rostech. Na dzień dzisiejszy jest to rzeczywiście pełnoprawna korporacja, w skład której wchodzi kilka przedsiębiorstw. Sam Uralwagonzawod produkuje obecnie następujące rodzaje sprzętu pancernego. Czołgi T-90 i jego modyfikacje, wliczając wariant eksportowy T-90S. Czołg T-72B3. Bojowy, remontowo-ewakuacyjny pojazd BREM-1 i BREM-1M. Pojazd inżynieryjny do oczyszczania terenów IMR-3M. Most czołgowy MTU-72. Czołgowy buldożer, oczyszczacz od śniegu TBS-86. Na dodatek, teoretycznie, fabryka może produkować czołg T-14, BWP T-15, bojowy wóz wsparcia czołgów Terminator 2. W tym miejscu słowo może należy traktować w ten sposób, że w razie spełnienia określonych warunków produkcja tego sprzętu jest teoretycznie możliwa. Ale w praktyce jest to jak na razie ręczne składanie pojedynczych egzemplarzy. Trudno jest ocenić możliwości Uralwagonzawodu w kwestii produkcji czołgów. Dane są utajnione, więc trzeba szacować w oparciu o ogólne zarobki, co daje bardzo umowne liczby, które są z wiadomych przyczyn niedokładne. Ale są dwie liczby. Pierwszą jest minimalna, pesymistyczna, 250 sztuk rocznie. Druga, optymistyczna, ale nawet ona nie dogania optymizmu Miedwiediewa, 1300 czołgów rocznie. Jeśli przyjmiemy, że prawda leży gdzieś po środku, wychodzi, że Uralwagon może wypuścić mniej więcej 500-600 czołgów rocznie. Ale nawet to jest w rzeczywistości bardzo optymistyczną liczbą. Uralwagonzawod nie ma do swojej dyspozycji takiej ilości robotników, aby fabryka mogła tyrać na trzy zmiany. Co więcej, brygady specjalistów od Uralwagonzawod operują również w obszarze przygranicznym na terytorium Rosji, jak i bezpośrednio w obszarze działań bojowych, remontując czołgi. W szczytowym momencie swojej potęgi, w 1985, Uralwagonzawod wyprodukował 1559 czołgów T-72.
W czasach poradzieckich maksimum produkcyjne wynosiło 300 maszyn rocznie. W gruncie rzeczy Uralwagonzawod rzeczywiście działa na krańcu swoich możliwości, jednocześnie produkując nowe czołgi, remontując uszkodzone i modernizując eksponaty muzealne pokroju T-62 i T-54. 2. Rybcowska Fabryka Maszyn, filia Uralwagonzawod. Jest to niewielka fabryka położona w Ałtajskim kraju, specjalizująca się w produkcji części i węzłów dla BWP-1. Dlatego też fabryka była w stanie zorganizować produkcję pojazdów gąsienicowych, bojowy wóz rozpoznawczy BRM-3K, Ryś, mobilny punkt rozpoznawczy PRP-4MUA, gąsienicowy pojazd remontowy RMG Diesna, transporter ciągnik gąsienicowy GTTM, transporter gąsienicowy MTLB. W sumie fabryka posiada pewne perspektywy, jeśli mówimy o produkcji lekkiego sprzętu pancernego pokroju BWP BMD i jednoznacznie może zostać pewną rezerwą dla produkcji sprzętu pancernego. Uralska Fabryka Maszyn Transportowych, Uraltransmasz. Rosyjskie zagłębie, jeśli chodzi o produkcję tramwajów. A poza tramwajami zakład zajmuje się produkcją samobieżnych systemów artyleryjskich MSTA-S, Akacja 2S3M2, modernizacją systemu 2S7 Pion i 2S7M Malka, obsługiwaniem 240 mm moździerzy samobieżnych Tulipan. Warto odnotować, że mowa o niewielkiej skali produkcji, realizowanej przez zakład w ramach zamówień państwowych. Możliwe, że Uraltransmasz ma zdolności do zwiększenia produkcji samobieżnych systemów artyleryjskich, acz wykorzystywanie starych czołgów T-62 w charakterze dział samobieżnych raczej przeczy tej tezie. Omska Fabryka Maszyn Transportowych, Omsktransmasz. Kiedyś fabryka bardzo intensywnie produkowała T-64, T-80, ale na dzień dzisiejszy oprócz czołgów produkuje również kilka innych rodzajów sprzętu. Ciężki system ogniomiotny TOS-1A Solncepiok, pojazd transportowo-ładujący TZMT dla TOS-1A, prom transportowo-desantowy PDP Izdielie 561P, transporter gąsienicowy PTS-4, most czołgowy MTU 2020, ciężki most zmechanizowany TMM-6. Na dodatek, według posiadanych danych, fabryka zachowała linię produkcyjną dla czołgów T-80, co daje pewne nadzieje na rozpoczęcie produkcji tych maszyn w bardziej pożądanych ilościach. 5. Kurgańska Fabryka Maszyn. Zakład produkuje lekko opancerzony sprzęt gąsienicowy BWP-2M, BWP-3, BTR-MDM Rakuszka, samobieżne działo przeciwpancerne Sprut SD, BREM-L, BMD-4M.
Kurgańska Fabryka Maszyn to jeden z nielicznych dynamicznie rozwijających się, na tyle na ile jest to możliwe, przedsiębiorstw wchodzących w skład rosyjskiego kompleksu wojskowo-przemysłowego. Zamówienia państwowe są realizowane w terminie, nie ma żadnych zastrzeżeń co do jakości sprzętu. 6. Wołgogradzka Fabryka Traktorów. Na tym zdjęciu widać bramę wejściową i budynek administracyjny. Jest to wszystko, co zostało po gigancie produkującym traktory. Na tym zdjęciu dobrze widać, że północna cywilna część zakładu została wyburzona, a południowa, wojskowa, nadal funkcjonuje. Głównie dla WDW Federacji Rosyjskiej, dla których to produkuje następujący sprzęt: BMD-4, BTRD, Sprut SDM. Na szczęście dla zbrojeniówki przedsiębiorstwo Wołgogradzka Kompania Budowy Maszyn, która zajmowała się produkcją sprzętu wojskowego, została oddzielona od Wołgogradzkiej Fabryki Traktorów, która została uznana za bankruta. Na dzień dzisiejszy zakład jest filią Kurgańskiej Fabryki Maszyn, co tłumaczy zbieżność produkowanego asortymentu. W gruncie rzeczy Kurgańska Fabryka Maszyn i Wołgogradzka Fabryka Traktorów przedstawiają sobą konglomerat o dość słusznym rozmiarze, specjalizujący się w produkcji sprzętu o lekkim opancerzeniu.
7. Arzamaska Fabryka Maszyn.
Jedyne przedsiębiorstwo na naszej liście, które nie jest częścią Rostech. Fabryką zarządza spółka z ograniczoną odpowiedzialnością Wojskowo-Przemysłowa Kompania.
Arzamaska Fabryka Maszyn to koła. Całość kołowego sprzętu pancernego jest produkowana właśnie tutaj.
BTR-80A, BTR-82A, BMM, transporter medyczny na bazie BTR-90, który nie wszedł do produkcji seryjnej, BREMK. Niektóre fabryki, na przykład ta w Tule, produkuje na bazie już wyprodukowanego podwozia specjalistyczne pojazdy typu RHM-6 dla wojsk obrony chemicznej, biologicznej i radiologicznej, albo wozy dowódcze, ale to już jest produkcja wtórna. 8. Przedsiębiorstwo Zakłady Motowilichińskie. Na samym początku tego podcastu była mowa o 7 przedsiębiorstwach. Wszystko się zgadza. 7 przedsiębiorstw produkuje sprzęt. Natomiast los ósmego jest niejasny i mglisty, ponieważ publiczna spółka akcyjna, Zakłady Motowilichińskie, od 2017 roku znajduje się w stanie bankructwa i w najlepszym przypadku czekają los fabryki wołgogradzkiej, czyli nie wszystko zostanie wyburzone. Ale dziś, pośród różnorakiego sprzętu, w Permie wypuszcza się następujący sprzęt, który jest związany z tematem dzisiejszego materiału.
Działo samobieżne 2S9 Nona S, działo samobieżne 2S23 Nona SWK, działo samobieżne 2S31 Wena, moździerz samobieżny 2S4 Tulipan. Poza tym w murach Motowilichi i tylko tam produkuje się wyspecjalizowane ciągniki artyleryjskie 1W13, 1W14, 1W15 i 1W16, które są częścią systemu środków automatyzacji kierowania ogniem 1W12, maszyna S. Podsumowując, co posiadamy? Szczerze mówiąc, w temacie czołgów jest tragedia. Jeden zakład na całe wojsko to mizeria. Tym bardziej w czasie wojny. Zgodzę się z cyfrą wynoszącą 400-500 nowych czołgów rocznie, o ile nie będzie problemów z elementami od podwykonawców. Ale tego jest zdecydowanie za mało dla kompensowania strat. Eksperymenty z muzealnymi eksponatami pokroju T-62 i T-54 nie skończą się niczym dobrym. A ten, kto na dzień dzisiejszy skacze dookoła tych czołgów, opowiadając, jak to T-62 jest na dzień dzisiejszy lepszy od Abramsa, naturalnie nigdy nie usiądzie za stery tego pojazdu i nie polegnie w swoim supernowoczesnym czołgu. Niestety. Z czołgami nasza sytuacja jest rzeczywiście nie bardzo. Uralwagonzawod to monstrum, ale nawet taki ogromny zakład nie może rozwiązać wszystkich problemów na dzień dzisiejszy. Dlatego tutaj pojawia się kwestia włączenia na pełną skalę Omsktransmasz w charakterze przedsiębiorstwa dublującego, gdzie, jak na razie, potrafią nie tylko budować, ale i modernizować czołgi. T-80 to może nie T-90, ale i nie T-62. Trzeba o tym pamiętać. A jeśli jeszcze jakoś zatrzymać bankructwo i rozpłynięcie się Motowilichi, która będzie kontynuować zaopatrywanie wojska moździerzami, na dodatek samobieżnymi, a dodatkowo podłączyć Omsk w celu budowy nowych czołgów? Wiecie, to wszystko trochę przypomina poprzednie mistrzostwa piłki nożnej. Tam była podobna sytuacja. Jeśli zborna Rosji zanotuje remis z Czechami, a Portugalia przegra z Włochami, z różnicą 2 goli, a Bułgaria ogra Anglików, to Rosjanie na pewno dojdą do finału. Tylko coś mi mówi, że w tym przypadku będzie tak, jak zwykle bywa z rosyjską drużyną. Czyli dadzą ciała we wszystkim, w czym tylko się da. Uralwagonzawod zakrztusi się i nie pociągnie, ponieważ rzeczywiście skala pracy jest kolosalna. A Motowilichę coś bardzo metodycznie i uparcie Rostech próbuje wyprzedać. Czyli ogółem ociężała rosyjska drużyna próbująca grać szybki futbol.
Ale mimo wszystko jest na co można się oprzeć. Gdyby nie katastrofalna sytuacja z fabrykami remontowymi, których również nie starcza, na ponad 1000 MTLB, które potrzebują naprawy, są zdolności naprawić nie więcej niż 300. Można byłoby słuchać celów Miedwiediewa bez emocji. I nawet wierzyć w to, co on mówi, chociaż z reguły jego teksty są równie bzdurne, jak to, co wydobywa się z ust Pieskowa. Rubikon, czyli wrzesień 2022 roku, został już przekroczony. Od tego momentu można było przestać się zastanawiać, czy będzie potrzeba dużo czołgów i BWP. Teraz jest już jasne, że są one nie tylko potrzebne, ale również w ogromnych ilościach. Niektóre kwestie związane z zapychaniem dziur można rozwiązać. Niektóre problemy wymagają kardynalnych decyzji i środków. Otwartym pytaniem pozostaje, na co zdecydują się rosyjskie władze, aby bajeczki o setkach nowych T-90 i T-72B3 stały się rzeczywistością. Takie wojny wygrywają fabryki i ręce robotników, co zresztą udowodniła II wojna światowa. Nawet najbardziej wybitny dowódca wojskowy nie da rady nic zrobić, jeśli nie będzie mieć czołgów w czasie, kiedy przeciwnik będzie ich mieć pod dostatkiem. Ale trzeba pamiętać, że nie ma czegoś takiego jak ilość czołgów pod dostatkiem. Koniec. Cóż, druga wojna światowa również uczyła nas, że dobrze mieć bardzo, ale to bardzo potężnych kolegów, którzy będą regularnie słać nam surowce, zaopatrzenie i żywność. Dzięki czemu możemy oddać się w całości sztuce klepania owego sprzętu pancernego, bez zawracania sobie głowy jakimiś drobnostkami pokroju produkcji łopat czy wyżywieniem swoich wojsk. Tak nawiasem, warto tutaj zresztą przypomnieć, że stalingradzka, a obecnie wołgogradzka fabryka traktorów była zbudowana w USA, po czym rozkręcona, zapakowana na 100 okrętów transportowych i wysłana do ZSRR, gdzie ją poskładali. Fabryka samochodów w Gorki była zbudowana przez amerykańską firmę Austin i początkowo wypuszczała klony Fordów. Fabryka Moskwicz w Moskwie, którą sprzedano Renault, który obecnie się jej pozbył i będą w niej skręcać chińskie samochodziki pod szyldem Moskwicza, była zbudowana w latach 30. przez Amerykanów jako idealna kopia fabryki Forda, jaka była w mieście Dearborn. Ogółem amerykański architekt Albert Kahn zaprojektował dla ZSRR ponad 600 fabryk, a jego firma przeszkoliła 4000 radzieckich architektów i 30 tysięcy inżynierów. Do czego piję? Otóż proszę zauważyć, że nie ma mowy o budowaniu nowych zakładów. Mówią sporo o zmianie profilu czy przestawieniu produkcji. Ale wydaje mi się, że można śmiało założyć, że budowa nowych zakładów Rosji raczej nie grozi. Chociażby z powodu braku odpowiedniego know-how, które nadal jest na zachodzie.
Z drugiej strony, niestety nie przekonują mnie tezy, że Rosja ma problem z siłą roboczą i na pewno nie da rady zwiększyć produkcji, bo zbrojeniówce brakuje rąk do pracy. Tutaj przypominam materiały z panią Zubarewicz w roli głównej, która opowiadała nam o upadku przemysłu samochodowego w kałuskim klasterze. Mają tam ponad 300 tysięcy przeszkolonych, zdolnych robotników, którzy obecnie za bardzo nie mają pracy, ale których bezrobocie jest amortyzowane skracaniem czasu pracy i zatrudnieniem w niepełnym wymiarze czasowym. Część z tych ludzi pójdzie na front, ale część na upartego będą mogli zmobilizować do pracy w rosyjskim przemyśle zbrojeniowym. Tak czy inaczej, mam ogromną nadzieję, że to nakreślenie rosyjskich zdolności i mocy produkcyjnych nie zanudziło Was i w niejakiej pigułce przedstawiło Wam, jak wygląda rosyjski przemysł zbrojeniowy na dzień dzisiejszy. Dajcie znać, czy dało się tego słuchać bez znużenia, żebym wiedziała, czy zwracać uwagę na takie materiały w przyszłości. Dziękuję i pozdrawiam.